Tym razem on się przywitał z wami pierwszy, ja jestem drugi, teraz ciebie odstawiam, później sobie trochę popukasz. A więc moi drodzy, moi drodzy, witam was wszystkich w Kręciole, czyli programie, który wam opowie, co się będzie wydarzyło, co się będzie działo w naszym programie przez cały tydzień, czyli zapowiedzi wszystkich premier. Ja przypominam, te premiery wachlują się przez cały czas, a więc możecie w każdej chwili wpaść na nie o różnych porach dnia i w różne dni, żeby obejrzeć, jeżeli coś przegapicie. Ale najważniejsze premiery za moment wam przedstawię. Dziękuję bardzo za maile, dziękuję za sygnał. Jeszcze raz yy, chciałem was poinformować, że szóstego października wchodzimy już na ramówkę naszą taką jesienną, a wtedy, a wtedy, uwaga, pochylimy się nad całym przystankiem Woodstock. Tęsknicie, wyrywacie, skrobiecie nam do drzwi, żebyśmy już to puszczali. Nie, z tym jeszcze czekamy. Wydarzenie było niesamowite, festiwal był niesamowity, na pewno coś oglądaliście może w innych mediach. My przygotowujemy to wam wszystko od jesieni. A teraz zapraszam was na, nasze, na nasz wakacyjny program, yy, w którym jest bardzo dużo muzyki, w których, w którym to programie przypominamy wam najróżniejsze rzeczy i zaczynamy od takiego przypomnienia. Poniedziałek, czyli program prowadzony przez Krzysia Milkiego, to on odpowiada na wasze wszystkie maile razem ze mną, to on czuwa nad całym internetem i całym kontaktem między wami, a w poniedziałek o godzinie siedemnastej w Złotym Bączku między innymi wróci do premieru najgłośniejszego filmu Przystanek Woodstock, najgłośniejszy film polski. Taki film powstał, z takim filmem przebiegliśmy przez całą Polskę, przez największe kina i moi drodzy, to było coś niesamowitego. Obejrzeć ten film na ogromnych ekranach doskonałej jakości H D, to było wydarzenie. Przetarliśmy szlaki, czekamy, kto to zrobi następny. Myślę, że yy, naśladowcy powinni się pojawić. Materiały mamy na nowy taki film. Poniedziałek, godzina siedemnasta. Yy, najgłośniejszy film polski, premiera opowieści, jak to wszystko yy, toczyło się przez całą Polskę, a także spotkanie między innymi z Witoldem Albińskim. Zapraszam serdecznie, nasz program Kręcioła ruszył.
I wy, ja, w żarach na przystanku Woodstock. I ty, ja, ty dziewczynę swoją weź na przystanek Woodstock i będą z nią. Weźmie za rękę ją, to zobaczysz, że świat piękny jednak jest.
W warszawskim filmie Relaks przygotowaliśmy niesamowitą niespodziankę. Całe foyer było takim kawałkiem przystanku Woodstock, a więc była trawa, były namioty, była tojtojka i był wielki śmietnik. Wszyscy improwizowaliśmy typową taką wałówę, a więc w środku był pasztet albo paprykarz szczeciński, albo przysmak śniadaniowy. Oprócz tego serek i jabłko, a więc taka yy, wałówka woodstockowa.
A z cyklu Muzy Wakacyjne, bo właśnie muza wakacyjna zajmuje dużo miejsca w naszym wakacyjnym pro programie, zapraszam Was na koncert zespołu Babylon Circus. dwa tysiące szósty rok. Na scenie pojawia się zespół, który przyjechał z Francji, ale z różnych tam części całej Francji. Wielki autobus, wysypał się zespół pod nazwą Babylon Circus. I powiem Wam szczerze, nic o tym zespole nie wiedziałem. Ktoś tam tylko mówił, że naprawdę fajnie grają. Zagrali przepiękny koncert. Mało tego, jest to koncert, w którym w pewnym momencie artysta, wokalista zwraca się bezpośrednio do naszych dwóch braci, którzy odgrywają w naszej polskiej polityce bardzo ważną rolę. Co mówią, jak mówią i o czym mówią, trzeba obejrzeć ten koncert. Ale byłem zaskoczony naprawdę dobrą znajomością języka polskiego. Poniedziałek, godzina osiemnasta trzydzieści z cyklu Muza z oklaskami, muza wakacyjna. Zapraszam Was na spotkanie ze swoim Babylon Circus. Muzyka radosna, muzyka rockowo-francuska, ska, dęciarska. Na scenie się naprawdę dużo dzieje. Przepiękny koncert. Uwaga, z elementami polskimi.
Mamy nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Okay, Woodstock, can't you hear me? Are you ready to get crazy with the Babylon Circus tonight? No, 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 no. Are you ready to get out of control? Get ready to see what you never hear before. Get ready to dance, to dance, to dance. The dance is of resistance. See the youth, I'm a chant and prance. Them are ready to play these dance. Run from the hill like a burning lance to the valley of abundance. So many voices on the sound rhythm, singing louder than the sound system. So many colors coming out of country, coming go downtown, coming go shut down the street. Dance of resistance. Push, push, we give justice a chance. Dance of resistance. Push, push, we make turn the balance. Them are strong in that movement. Them think we don't know the rules, we just can't understand. But we know, we are firm and confident. We know, feel which battle we stand. I'm not to see this again with first we dance. Get out of control, get out of control.
Poland Rock, Poland Rock nieodmiennie, nikt mi w magazynie nie śmiga, nie grzebie. To jest naprawdę wspaniałą rzeczą być magazynierem, gdzie klucz posiadam tylko ja. Oczywiście kiedy zamykam wszystko, mam nawet stempelek specjalny, jak tutaj widać, stempelek taki na lak i tam wtedy odciskam, żeby nikt przede mną nie był. Uwielbiałem takie najróżniejsze rzeczy, które widziałem w urzędach jeszcze wiele lat temu, kiedy ważne drzwi się zamykały i w dwóch kapslach była plastelina i w tej plastelinie odciśnięte coś, na przykład dziesięciogroszówka. A i to oznaczało, że wyszedłam I zam zamkłam wszystko. No, spróbujcie wejść na mytę. Piątek, godzina dziewiętnasta z cyklu Poland Rock, czyli naszego grzebania magazynowego. Zapraszam Was jak zwykle na takie perełeczki, między innymi Wawel Underground, co to za zespół, letnia zadyma w środku zimy, ale także zapraszam Was na spotkanie z zespołem Lao Che, Depress czy Sweet Noise. Piątek, godzina dziewiętnasta, czyli nasz program Poland Rock. Poland Rock.
Okradłeś mnie! Okradłeś mnie! Myśli płyną, nikt nie zatrzyma tych, które żyją! Żyją we mnie, poza mną, beze mnie! Bez kontroli niewoli rzucam granat, wybuch boli! Sam siebie przebudzić z letargu, sam siebie ze snu zakamarków! Odciąć wszystko, co chore, chronić słabe, zranione! Być tym, co niepoliczone! Zbieraj którego okradłeś mnie! Zbieraj którego okradłeś mnie! Tak! Zbieraj którego okradłeś mnie! Zbieraj wielu okradłeś mnie!